I cześć, witam serdecznie w nowym odcinku. Nastąpiły małe roszady. Tak jak Wam mówiłem, już przeniosłem te kurczaki z lutego do kurnika, żeby sobie tutaj jeszcze ze 2-3 tygodnie posiedziały. Drzwi mają już teraz otwarte. Tutaj kratkę taką zrobiłem ściąganą, zsuwam ją na dół. Ogólnie na wieczór tylko. W sumie to nawet nie wiem, po co ona jest za bardzo, ale dobra, niech będzie. O, kurczaki rosną, na obecną chwilę nic się z nimi nie dzieje. Stan jest cały czas taki sam, pozytywnie, bardzo fajnie. To mi się podoba. Jak widzicie, 4 kurczaki czarne są po tej kurce rosce, z czego 3 są koguty, jedna kurka. Rewelacja. Tutaj takie małe coś, nie wiadomo co. Chodź. Chodź, chodź malutki. Upierzone. Nie wiem, straszny potworek taki się zrobił. O, ale agresor jest. I też wygląda na kurkę. Tu jest maluch. Biały mialuszek. Tak. Którego sam donosiłem do jedzenia, jak był słaby. I tak jakoś się... O, muszka była. Muszki nie ma. A jeszcze jednak. <laughs> No, więc tak to wygląda. No dobra, pójdziemy jajka, zobaczymy jak tam z jajkami. Ostatnio nie nagrywałem żadnych filmików, bo kurki w tych gniazdach jakoś tak mają tamte gniazda też otwarte, jak widzicie jedno, no to większość jajek oczywiście jest w tamtych gniazdach, tak? Tutaj w tych jednak ze słomą. Przyzwyczajone są już do tej słomy, więc ciężko jest tak je odzwyczaić. A nie chciałbym po prostu, żeby mi się niosły byle gdzie, czy na podwórku, czy ten. Dzisiaj zaglądałem już, no to powiem Wam tak, że jakieś jajeczka się pojawiły, więc jakieś kurki tam coś jednak znoszą. Pewnie zajęte było, czy ten. Jajka są czyste. Wypiłem. Jajeczka czyściutkie, fajne. Egzamin, czyli egzamin tutaj te gniazda zdają, z czego się bardzo cieszę. Jestem zadowolony. O, jajka już coraz większe, więc jest ok. Tutaj jedna niuńka siedzi, tak jak mówię, no. Wolą jednak, większość woli jednak tą słomę. Pewnie zatkane były dziury, znaczy wszystkie gniazda były zasiedziane, dlatego tutaj wskoczyły z rańca.
Cała masa jedzenia jeszcze, kurczę, na ziemi. Mnie to denerwuje, to marnotrawstwo ich. Ale no dobra. Czegoś za mało, muszę im czegoś więcej dodawać. Zobaczę, może trochę ziarna. Zacznę teraz na lato z powrotem im dawać pełne ziarno bez śrutowania. Zobaczymy, jak to zda egzamin. Tu jest bałagan, dzisiaj będziemy tutaj sprzątać. Ale zapachu silnego amoniaku nie ma. Okno jest otwarte, uchylone. Jest spoko. Temperaturka 16 stopni. Średnio tak mniej więcej przez cały czas mamy około 18, między 18 a 24 jajka. Czym to jest spowodowane, powiem Wam szczerze, że nie wiem. Ale dojdziemy do tego. No spokojnie. No, oczywiście steropian. A jak? Najlepsze żarcie. No, już maluchy zaczynają sobie tam grzebać. Nie, to ogólnie jest spoko. Ogólnie spoko, fajnie. Najważniejsze, żeby trzymały się zdrowo, tak? To jest dla mnie najważniejsze. A tutaj jeżeli chodzi o kury i nośność, to zobaczymy. W dalszym ciągu jest bałagan, muszę to wszystko jeszcze posprzątać. Teraz troszkę czasu mam, więc na spokojnie, delikatnie można coś tu porobić. A moja malutka brahma. Już piękne upierzenie ma. Kurna, jak one mi się podobają. No to już jest fantastyczne. Ile Niunia ty masz miesięcy? Jest filmik z nagrania, jak jechałem po nie, więc spokojnie sobie wyliczymy. Tutaj ten też ma nóżki wygolone jedną stroną. <clears throat> Rewelacja. Podobają mi się. To będzie część hodowli, ale do wszystkiego powolutku dojdziemy. Na razie musimy zrobić porządek tutaj z tym. Tamto podwórko, tamten wybieg będziemy przekopywać. Też w tym tygodniu już cieplej się zrobiło, więc podleję, trawę zasieję i przerzucimy sobie zarazy tam, żeby chodziły. Tutaj wszystko przy siatce się kręci.
Wody kopru włoskiego troszeczkę im dzisiaj zagotowałem dla wszystkich w sumie. Koper włoski. Zrobiłem sobie taki delikatny koncentracik, potem to wlałem do ciepłej wody i na ciepło ogień niech to idzie. Niunka, pokaż oczko. Tutaj to coś taka przyśnięta, trochę śnięta jest, ale coś jedno, na jedno oko coś widzę słabiutko. Hej. Nie, tak jest ok. Tak jest ok. Co? Co? Co się tak patrzysz? O, agresja. Tam kapuchę. Rzuciłem kapuchę kurom, póki trawy jako takiej nie ma, to niech przynajmniej kapuchę powsuwają. Zielone na mokro. Jest ok. Dobra, gdzie są moje maluchy? O, tam drugie gniazdko, grupka antyterrorystyczna sobie zrobiła. A moich maluszków coś nie widzę. O, kogut popiernicza. Jest trochę ganiany. Trochę ganiany przez pozostałe koguty. No ale wiadomo, najmłodszy w stadzie. Spanikowany. Bo już też zaczyna deptać. Już zaczyna deptać kury. Więc to deptanie tak mu słabo wychodzi. Ponieważ, tak jak mówiłem, sporo tych kogutów jest, jak widzicie. <clears throat> I każdy ma już praktycznie swoje panienki wybrane. Więc jak ten coś chce udziobać, no to wiadomo, robi się problem. No dobra, to idziemy do maluchów jeszcze, do piwnicy. Do zobaczenia w takim razie za chwilę. No i jesteśmy z powrotem. Już jesteśmy u maluchów w piwniczce, w tym moim odchowalniku. Tam, ta, na, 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 na. Ciach. Hej maluchy, jak tam? Również dostały tą samą wodę. Tą samą wodę z koprem. Niech żeby tam się troszeczkę dobrze to wszystko trawiło. Wiadomo, są na tej suchej paszy. Oprócz tego dostają, tak jak Wam mówiłem wcześniej, we wcześniejszych filmikach, o tutaj w wytłaczankach, dostają tą kapustkę pekińską, kapustkę białą też, w zależności, która w domku jest. O, tu już się zalałeś. A to strachliwe są strasznie. Tamte jakoś mniej strachliwe były, a te znowu strachadały niesamowite. Tak jak mówiłem, kapustka tutaj z przyprawami, trochę białego sera, tak żeby miały takie urozmaicenie, żeby ta dieta wyglądała wyglądała prawidłowo, żeby mogły spokojnie się rozwijać. Tutaj już tak samo zaczęliśmy je przyzwyczajać do paszy taka, jaka jest w kurniku, czyli ta mieszanka zmielone ziarna, plus oczywiście jeszcze dodatkowo ta pasza, która była dla nich przygotowywana od samego początku, jak były malusienie. O, te 20 stopni na termometrze, trochę przydużo, ale summa summarum mają kwokę włączoną. Może nawet wyłączymy, bo to też bez sensu, żeby... O, tutaj troszeczkę. Tu jest kwoka. Dobra. Kwoka została wyłączona. One też jeszcze upierzenie. O, zmieniają upierzenie. Tamte tak samo dwa razy zmieniały. Zrzucały na początku ten meszek. Potem jeszcze tak to ubarwienie im przychodziło. No i tak jak widzicie, podobna sytuacja. Ja tutaj widzę dwa, może trzy koguty, które będą, reszta kurki, więc na 9 sztuk dwa koguciki. Rewelacja, tam mam 3. Tu jest spoko. No. Ta, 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 ta. Jeżeli chodzi o ten odchowalnik, powiem Wam tak, że zdaję egzamin. Jestem zadowolony bardzo z tego odchowalnika. Zarówno tego ogrzewania, jak i możliwości sprzątania, tak? Ponieważ jak widzicie, tutaj jest dosyć, dosyć głęboko. Jeszcze oczywiście nie miałem czasu zrobić tych półek, ale wiecie, jak to jest. Jeżeli ktoś zdecyduje się na robienie własnego takiego odchowalnika, polecam Wam naprawdę zrobienie wysokich szuflad. Dlaczego? Dlatego, ponieważ iż kurczaki bardzo dużo jedzenia wysypują, tak? Wysypują, więc to wszystko się rozsypuje, rozrzuca, wiadomo, zlatuje na dół. Przy tym odchowalniku, który mam na górze, ten, który zakupiłem, no to był problem, jest problem tego typu, że jeżeli wrzucę grubsze trociny, tak jak tutaj kupiłem akurat na portalu jednym trociny takie grube, one fajnie wchłaniają w ogóle wilgoć, czyli wodę, jeżeli nachlapią, jeżeli na rzadko pójdzie coś, no to tak samo to wszystko jest wciągane, wchłaniane i żadnego tam zapachu nie zostawia. No, co tam? A, przyniosłeś? Okej. No i przez to właśnie tutaj tak się robi, że można na spokojnie to wyciągnąć, pozbyć się tego, a nie, to się zaraz blokuje, zapycha się i jest większy bałagan przy sprzątaniu niż to wszystko warte. No dobra, jak się podobało, zapraszam, łapka w górę, dajcie komentarze jakieś, co robimy. A, jeszcze jedna sprawa, dzisiaj rozpoczęło się klucie nowych kurczaków, 24 jajka bodajże, z tego co pamiętam. <clears throat> Przetrwały z tych 60, które wstawiałem, trzecie. Mamy 1 kwietnia, więc na spokojnie znowu kolejny kwiecień rozpoczynamy lęgami. Dobra. Łapka w górę, subik, dzięki, na razie, trzymajcie się.